Witam wszystkich bardzo serdecznie. Marek Grzęda, doradca techniczny firmy AgroFresh. Dzisiaj po raz 25 mamy okazję spotkać się w sadzie doświadczalnym Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie i po raz drugi prezentujemy i mamy możliwość do zastosowania w Polsce w sadach towarowych przełomową na polskim rynku i nie tylko technologię Harvista. Dlaczego ta technologia jest przełomową technologią? Preparat Harvista oparty o 1-metylocyklopropen to unikalna formulacja możliwa do zastosowania w sadzie przed zbiorami owoców. Preparat stosujemy na około 7-10 dni przed optymalnym terminem zbioru dla danej odmiany. Zastosowany w sadzie umożliwia sprawne zarządzanie zbiorami owoców, opóźnienie terminu zbioru o 2-3 tygodnie bez negatywnego wpływu na ich zdolność przechowalniczą. Czyli opóźniamy termin zbioru, nie tracąc na jakości przechowalniczej, na możliwości długotrwałego przechowywania owoców oraz ich późniejszej wysyłki na dalekie rynki. Opóźniając termin zbioru o 14-20 dni, owoce nam dorastają, pokrywają się rumieńcem i ten rumieniec jest bardziej intensywny, czyli finalnie ta jakość owoców, można powiedzieć, wzrasta. Zastosowanie preparatu to wiele korzyści, również brak przedzbiorczego opadania owoców, redukcja spękań na odmianie Gala, utrzymanie wysokiej jędrności miąższu, ale co najważniejsze, tak jak już wspomniałem, zachowanie wysokiej zdolności przechowalniczej, bo preparat blokuje receptory etylenu w owocach, czyli oddziaływuje na etylen, który, jak doskonale wiemy, jest hormonem starzenia i dzięki temu unikalnemu mechanizmowi działania możemy sprawnie zarządzać zbiorami owoców, co w dobie problemów z pozyskaniem pracowników sezonowych, być może przekropnej pogody okołozbiorczej, może stanowić problem, zwłaszcza że sytuacja rynkowa, można powiedzieć, determinuje większe nasadzenia danej odmiany w gospodarstwach, czy to odmiany z grupy Gali, czy Red Deliciousa, bardzo duże nasadzenia Golden Delicious, Red Jonaprince, czyli generalnie sadownicy borykają się z problemem zerwania owoców w optymalnym terminie i odpowiedzią na te pytania jest, na te zagadnienia, na te trudności jest preparat Harvista, który w tym roku jest dopuszczony do stosowania w Polsce na jabłoniach i gruszach. Preparat Harvista to nie tylko unikalne działanie w sadzie, ale również wyjątkowe zastosowanie ze względu na to, że Opryskiwacz, którym dysponujemy, musi być zaadaptowany do tego zabiegu, czyli potrzebujemy, aby był wyposażony w przystawkę Harvista Grower Kit. Znajdujemy się tutaj dzisiaj w sadzie doświadczalnym, gdzie prezentowana jest przystawka firmy Dominiak i przystawka składa się ze zbiornika na preparat, z pompy proporcjonalnej i z zaworu bezpieczeństwa. Dlaczego? Preparat jest gazem, tak? Zamknięty w unikalnej formulacji olejowej, nie może trafić do zbiornika głównego opryskiwacza, gdyż w kontakcie z wodą skutkowałoby to natychmiastowym uwolnieniem substancji aktywnej, czyli brakiem możliwości jego zastosowania. Dlatego montujemy, firma Dominiak, ale również firma Agrola w Polsce montuje taki system dozujący zwany przystawką Harvista Grower Kit. Preparat wlewamy do zbiornika dedykowanego na preparat Harvista. Pompa proporcjonalna, w którą jest również wyposażona przystawka, jest zasilana wodą z pompy głównej opryskiwacza. Ona działa w sposób mechaniczny, czyli napędzana wodą zasysa preparat ze zbiornika na preparat Harvista w sposób proporcjonalny i dzięki temu wysyła go bezpośrednio na listwę elektrozaworów i preparat w ciągu kilku sekund wymieszany z wodą trafia na rośliny, czy to jabłonie, czy też grusze. Dlatego jest możliwe zastosowanie tej substancji aktywnej w sadzie. Co ważne, taką przystawkę można zamontować na każdy opryskiwacz, niezależnie od wieku, od marki i modelu. Także każdy z sadowników, który chciałby zastosować ten preparat, może zaadaptować swój opryskiwacz do wykorzystania tej przełomowej technologii w polskich sadach. Zresztą zeszłoroczne doświadczenia w sadach wielkotowarowych pokazały, jak wiele korzyści wynika z zastosowania tego preparatu, jak bardzo pomaga on sadownikom w organizacji zbiorów oraz utrzymania jakości wewnętrznej owoców, czyli mam na myśli tutaj jędrność miąższu, a z drugiej strony lepszą jakość zewnętrzną, bo większy rozmiar, czyli średnica gali, pinowy, szampiona, a z drugiej strony lepsze wybarwienie, to na pewno łatwiejszy zbyt takich owoców.